Dzień dobry wieczór. Takie krótkie opowiadanko z dziejów kryształowej kuli. Najwspanialszy z twórców, twórca twórców wszelkich dzieł artystycznych miał zagwozdkę z jednym ze swych wspaniałych dzieł sztuki. Problem dotyczył kryształowej kuli, a raczej kamieni półszlachetnych, jakie stwórca w niej umieścił. Kamienie owe miały i mogły tworzyć wspaniałe kompozycje, obrazy, emanować dobrą energią, czystej miłości agape. Jednak wybierały inną dziedzinę, potrącały się wzajemnie, odbierały moc słabszym, rozbijały tworzące się wspólnoty, rodziny, poniżały wzajemnie, zamiast miłości otaczał ich złowieszczo pył magnetyczny. Najwspanialszy twórca twórców dawał pomocne wytyczne, lecz i wolną wolę. Upominał, ojcowską troską ostrzegał swe kamienie półszlachetne, że czyniąc takie bezprawie, idą w samozagładę. Nie mógł już dłużej patrzeć z bólem serca, jak kamienie wyniszczają się wzajemnie, dewastując kryształ, w jakim było im dane istnieć. Potrząsnął więc swą kulą, jak już kiedyś w 1939 roku, dla opamiętania się kryształów. Te jednakże zamiast odwzajemnić, przepraszam, bo z tego pisma nie mogę odczytać, tak już miałem w podstawówce. Potrząsnął więc swą kulą, jak już kiedyś w 1939 roku dla opamiętania się kryształów, te jednakże zamiast odrzucić wzajemną wrogość podsycaną przez ich kierownictwo, nadal słuchały buntujących się kamiennych przywódców. Co po niektórzy dotknięci drastycznymi skutkami wstrząsu kryształową kulą, żałośnie prosili twórcę o pomoc. Inni mu złorzeczyli, oskarżając o bezczynność. Twórca dał im znak, jednak większość nadal wolała słuchać, zamiast stworzenia myśl odrzucić. No właśnie. Większość z nich nadal wolała słuchać stworzenia zamiast stwórcy. Idę z psem na spacerek i do kotła. Wyczyścić i ogrzać, aby nam się żyło lepiej. Trzymajcie się, z Panem Bogiem.